Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Broule, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 3 z Questpackiem oraz Content Modem.
Ej ty, co się tak skradasz?
I tak, znajdujemy się w Varancie, słuchajcie, i to tutaj spędzimy teraz sporo czasu. O, mamy szczaw królewski, super, przyda się. I pogadamy sobie teraz z Tufailem.
Ruszaj się, obcy! W tej okolicy grasują koczownicy.
Ale on ma zajebistą zbroję, o tak.
Co tu robisz?
Wygnano mnie z mojego własnego miasta, z Bragi. Dowodziłem tam. Teraz jednak moje miejsce zajmuje Nafalem.
Co się stało?
Zebrałem daninę dla Zubena, ale potem koczownicy zwabili mnie w zasadzkę i wszystko mi ukradli.
I dlatego cię wygnali?
Tak, mam szczęście, że w ogóle żyję.
Kim jest ten Nafalem?
Jednym z czarnych magów Zubena. Przybył po daninę.
Opowiedz mi o Zubenie.
Zuben to nasz wielki przywódca. Zasiada w pałacu Isztar i włada potęgą Beliara. Płacimy mu daninę, aby odwracał od nas gniewne spojrzenie Beliara.
Aha, i tyle?
Płomienie liżą drewno.
Okej, spodziewałem się, że... Myślałem, że dostanę jakiegoś questa, ale niestety nie. Niestety albo na szczęście, bo sam nie jestem pewny, czy chcę wykonywać tego questa. Dobra, pełno roślin, super, to jest dobry znak. I tutaj mamy... Co to jest? Braga. Wejdziemy, zobaczymy. Okej, myślałem, że ten asasyn mnie zatrzyma, ale na szczęście możemy sobie wejść. No. I tak, mamy Diego, Diego przyjacielu, witaj.
Hej, Diego, co tam?
Zrobiłem małe rozpoznanie terenu. Wygląda na to, że Zuben wciąż jest niekwestionowanym władcą pustyni.
Zuben, może powinienem złożyć mu wizytę.
To nie będzie łatwe. Zuben zaszył się w swoim pałacu w Isztar. Nie wpuszczą cię tam, póki nie będą pewni, że jesteś przyjacielem asasynów.
Więc co mam zrobić?
Musisz trochę popracować dla asasynów. Wygląda na to, że będziesz miał pełne ręce roboty. Musisz się zaprzyjaźnić z czarnymi magami. To najbardziej wpływowa grupa.
Okej.
Co robisz w Bradze?
Wybierałem się na polowanie. Luka mówi, że są tu mroczne zębacze. Ich skóra świetnie się nadaje na pancerze. Jeśli chcesz, możemy iść.
A, pójdźmy. Zobaczymy, może zdobędziemy troszkę doświadczenia. W ogóle do kolejnego poziomu, bro, 250 punktów doświadczenia nam brakują do kolejnego poziomu, czyli powinniśmy za chwilkę wbić kolejny poziom. Oczywiście wszyściutkie punkty, jak lecą, pójdą w siłę, słuchajcie. Mamy 272 punkty siły, czyli jeszcze mało, bo potrzebuję 300 punktów. Ja wiem, że to powtarzam, ale naprawdę chciałbym wbić cholernie tą siłę. I wtedy ruszymy po pancerz.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Po pancerz, pancerz, no.
Dobra robota.
Pancerz łowcy smoków. Ale to jak już będziemy właśnie w tych miastach na wschodzie, czyli jak będziemy w Bakaresie albo w Bensala. Wtedy właśnie ruszymy po ten pancerz, bo stamtąd będzie blisko strasznie.
Ogólnie po Bradze ruszę już właśnie do...
Nędzna bestia.
A, tu jeszcze mamy Bensala. A... Nie, czekajcie, to jest z miasta Ben Enaj, przepraszam. Boże, już ślepy jestem. To właśnie do tego miasta ruszymy, później ruszymy do Lago i później do któryś z tych dwóch miast. Dobra, a my w dalszym ciągu lecimy z Diego na polowanie na mroczne zębacze i właśnie uwielbiam tą pustynię za to, że
Już wyczuwam te zębacze.
tutaj nie ma lasów. To mnie strasznie w Myrtanie, bo zależy kto lubi jakie klimaty, nie? Ja akurat nie przepadam za lasami. Pewnie dlatego, że już napatrzyłem się na lasy, kiedy grałem w Gothica 1, 2, w The Elder Scrollsy. A tutaj mamy w pustynię. A rzadko w grach MMORPG, Boże, co ja pierdolę w tym odcinku, za przeproszeniem. Rzadko w grach RPG mamy pustynię, takie tereny.
To niebezpieczne. Nie będę zaskoczony, jeśli natkniemy się na koczu.
Dobra.
Co za...
Prawdę mówiąc, nie mam żadnych wielkich planów. Pomyślałem sobie, że mogę trochę zapolować. To ty wiesz, co należy robić. Jeśli mnie potrzebujesz, jestem do usług.
Aha, czyli mogę sobie go teraz zgarnąć, tak? Do ekipy. Aha, tutaj są mroczne zębacze.
Te bestie nigdy się nie nauczą!
Okej. Zaraz ci pomogę, Diego, przyjacielu, ale schowaj tą kuszę. O, już się wszystkie na niego rzuciły. <laughs> Zajebiście, po prostu. Czy one się jakoś różnią od zwykłych zębaczy? Są jakieś, nie wiem, mocniejsze? Czy to jest to samo? To jest chyba to samo, co? Na to wygląda.
Dobra robota.
Tak w ogóle ten odcinek nagrywam zaraz po skończeniu poprzedniego odcinka. Także taki news. Dobra, tu już sobie pomogę za pomocą mojej kuszy. Jakie ty masz dipsy? Wow, strasznie słabo bije z tego łuku. Nawet nie trafiłem jeszcze, nie? To jest mój cel, nie? Z tej kuszy. No, mogę być, nie wiem, metr przed celem, przed moim celem, a i tak nie trafię. <laughs> Niestety. Ała, ej, mi pieprznął teraz ten Diego. Widzieliście to? Po czyjej jesteś stronie? Dobra, został jeszcze tutaj zębaczek. Elegancko i o, tam jeszcze są, cholera. Dobra, wiecie co? Uleczę się. W ogóle będę musiał skorzystać z jakiegoś łóżka, aby upiec sobie te mięso, które mamy. Bo tego się troszkę nazbierało. A mikstury mi się kończą, a nie chcę z nich korzystać w takiej sytuacji, kiedy one nie są tak aż bardzo potrzebne. Dobra, dostał w tyłek. <laughs> No już chyba nie potrzebujemy pomocy Diega. Damy sobie radę z tym zębaczem, jak widzicie. Dobra.
Okej, no i sprawa została załatwiona. Chyba wszystkie zębacze już padły. Chyba nie mieliśmy na nie zlecenia żadnego, nie? Z Bakaryszu. Chyba nie. O, skóra mrocznego zębacza. Bierzemy wszystko. Możliwe, że będzie z tym związany jakiś quest jednak. Jak się zbierało? Wiem, że jest jakiś sposób, dzięki któremu możemy zbierać wszystkie przedmioty, nawet nie wchodząc do ekwipunku. Ale nie wiem jak. Prawy przycisk myszy nie działa, bo wiem, że mówiliście mi, że prawym przyciskiem myszy, ale nie działa jednak. Może jakoś kółkiem od myszy? Nie, niestety nie. Nie mam zielonego pojęcia jak. Ale wracamy znowuż do Bragi. Jaki Bakarysz? Ej, ja nie wiem, wszedłem do tego Varantu i wszystko mi się myli, nie? Bez kitu. Naprawdę, gadam głupoty. Sorry, naprawdę, sorry, bo nie wiem, o czym ja myślę. Tutaj jeszcze mamy te szakale, ale z nimi na razie nie chcę walczyć. Wolę na razie rozejrzeć się po mieście. Dobra, witajcie po krótkim cięciu. Sprawa wygląda tak, że musiałem na chwilkę wyjść, trochę sobie podjadłem po drodze. Mam nadzieję, że nie będzie to takie zauważalne, że tak powiem. Dobra, witajcie po krótkim cięciu. Sprawa wygląda tak, że musiałem na chwilkę wyjść, ale jestem już z powrotem. Trochę sobie podjadłem po drodze. <laughs> Dobra, pogadałem sobie, znaczy pogadałem. Poszedłem do Bernardo i on ma towary. Zobaczcie, możecie sobie u niego kupić co nieco. Podoba mi się pancerz, kurde, ale niestety nie da rady go założyć.
Sprzedam, sprzedam, sprzedam ci to, jeśli udowodnisz, że na to zasługujesz.
Trudno, pogadamy sobie z Nefalemem.
Nie jesteś stąd. Powiedz, przybywasz, aby poznać tajemnicę Beliara?
Jakie tajemnice?
My, czarni magowie, korzystamy z niezwykle potężnych zaklęć magicznych. Posługujemy się darem prastarej, boskiej magii.
A, zaklęcia magiczne.
W Isztar od wielu lat naucza się też sztuki walki bronią dwuręczną. Tylko jednak ktoś szukający dobrych transakcji jest wart tego, aby poznać nasze tajemnice. Chcę ci zaproponować taką transakcję. Co ty na to?
Okej.
Jasne, wchodzę w to.
Słuchaj więc. Ci ludzie są winni daninę Zubenowi. Nie chodzi o to, że nie chcą jej zapłacić. Jakimś cudem dali ją sobie odebrać.
Co się stało?
Tufail, ten syn głupca, dał się okraść koczownikom. Czas jednak najwyższy zapłacić Zubenowi jego daninę. Czas, aby kupcy zapłacili.
Dlatego powinni wszyscy zapłacić raz jeszcze.
Ty zajmiesz się tą sprawą.
Rozumiem.
Aha.
Kogo masz na liście?
Trzech kupców z Bragi. Każdy z nich jest winien Zubenowi 500 złotych monet. Jest jeszcze Abbas, sprzedawca wody. Oczekuję od niego pucharu. Pomów z nim, wie dokładnie czego... I Tufail. Co my zrobimy z Tufailem?
I tak to właśnie będzie.
To jego wina, że skradziono daninę. Wygnałem go wprawdzie z miasta, ale wciąż się kręci w tej okolicy.
Masz całkowitą pewność?
Jeśli będzie w stanie zapłacić, w co trudno mi uwierzyć, to może żyć dalej.
Wiedziałem, że tak będzie.
Jeśli nie, to szybko się z nim rozpraw. Będzie to nauczka dla innych.
Nadszedł czas działania.
O, asasyni się nie pierdzielą.
Jest coś jeszcze do zrobienia?
Ktoś za to zapłaci.
Porwana została Ayla, perła tego miasta. Chcę, aby tu wróciła. Szczegóły ustal z
Niedługo coś się wydarzy.
Dobra, czyli musimy zebrać najpierw daninę. Czy od ciebie mogę tą daninę? Tak.
Coś ci powiem.
Przybywam po twoją daninę.
Uważaj na siebie.
No i Tufail też tak powiedział jakiś czas temu.
Masz całkowitą pewność?
Oddałem mu swoje złoto. A on co zrobił? Pozwolił, żeby zabrała mu je garstka koczowników.
Niestety, nie mogę pomóc.
To znaczy, że nie zapłacisz?
Dokładnie tak, przybyszu. Już zapłaciłem i nie dam ani monety więcej.
Beliar chyba mnie sprawdza.
Więc chyba będę cię musiał zmusić do zapłaty.
Każdy musi zapłacić.
Możesz.
Dobra, skopię mu dupę. To nie jest dla mnie problem. Zobaczcie, kilka strzałów i leży. Więc naprawdę. Aha, 35 doświadczenia. <laughs> O, i mamy nawet teleport do Bragi, słuchajcie. No nie był wymagającym przeciwnikiem, co tu ukrywać. O, miał kufer. Mam nadzieję, że się nie wkurzą, jak otworzę. Okej, nie wkurzyli się, super. Dobra, tak on sobie tutaj leży. Pójdziemy sobie do kolejnego kupca, czyli do... On jest kupcem? Chyba tak.
Witaj, wędrowcze. Mam nadzieję, że udzieli nam się trochę twojego szczęścia. Jestem Jose, sprzedawca niewolników. Jeśli szukasz pracy, to znalazłbym coś dla ciebie.
Danina najpierw, kolego.
Przybyłem po twoją daninę.
Oczywiście, że zapłacę. Przekaż Nafalemowi moje pozdrowienia.
O, z tym nie było problemów. Dobra.
Co wiesz o Aili?
Ayla.
Aila była kwiatem Bragi.
I co się stało?
Napadli na nas, a Saru i jego plemię po prostu ją zabrali. Nic dziwnego, że wynieśli się z tej okolicy. Pewnie nadal siedzi w swoim obozie, patrząc jak tańczy. Ten syn nikczemności.
Co masz mi do zaoferowania?
Koczownicy ciągle nas atakują. Mamy problem z kilkoma plemionami. Hojnie cię wynagrodzę za każdego zgładzonego przywódcę.
Kim są ci przywódcy plemienni?
Na czele koczowników stoją Malir i Takla. Napadają na wędrowców w ruinach. To oni zaatakowali Tufaila i ukradli naszą daninę. Od dłuższego czasu nie widzieliśmy plemienia Saru. Tak to już jest z tymi koczownikami. Nigdy nie wiesz, gdzie się ukryją.
Tylko koleś mógłby mi powiedzieć, gdzie znajdziemy tych przywódców, ale nic nam nie powiedział w sumie. Trochę lipa. Dobra, tu mamy kolejną daninę.
No i co, zapłacisz?
Nie pozostawiasz mi wyboru, ojcze miażdżących ciosów.
No i elegancko. Dobra, teraz musimy... Kogo ma na liście w ogóle? Poczekajcie. Braga, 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 Braga. Mamy Bragę tutaj. Danina Jose, Danina Bragi... Kogo korzystamy? Poczekajcie, bo on nam dał chyba nazwiska. A raczej imiona. Poczekajcie. My, czarni magowie... O Jezus. Kogo masz na liście?
Nie chcę tego słuchać.
Trzech kupców z Bragi. Każdy z nich jest winien Zubenowi 500 złotych monet, czyli trzech kupców z Bragi, dwóch mamy już za sobą i chyba tutaj jest... A nie, dobra. Myślałem, że to jest kupiec, ale niestety nie.
Inaczej być nie mogło.
Chyba o tego sprzedawcę wodą chodzi, tak? O sprzedawcę wody raczej. Bleh. Czyli my musimy iść znowuż na północ, gdzie tego właśnie ziomka spotkamy.
Nie wierzę.
No i że ten Tufail. Ale ten Tufail no nie zapłaci, no bo jak? Jak jest spłukany kompletnie. Chyba że nas zaskoczy jakoś.
Przybywam po daninę.
Chętnie zapłacę, synu łaskawości, ale obawiam się, że samo złoto nie wystarczy. Zuben chce mój puchar, puchar sprzedawców wody.
A ty oczywiście już go nie masz.
Dostał go Tufail, kiedy zbierał daniny.
O kurde, ten Tufail naprawdę ma problemy.
Ale ten syn pechowych zdarzeń pozwolił go sobie odebrać. Błagam pokornie, znajdź puchar i zanieś go Nafalemowi.
Gdzie może być puchar?
U koczowników. Ich kryjówka jest niedaleko stąd, w ruinach.
Niedaleko stąd, ale szczegóły, ziomek, gdzie? Ja cię kręcę, ale ten koleś jest wkurzający. Może o tamte ruiny chodzi, co? No bo tutaj już innych ruin nie ma. Dobra, zaraz sprawdzimy. Może znajdziemy te ruiny.
Przysyła mnie Nafalem.
Mam puste kieszenie. Ani jednej monety. Poczekaj, zanim mnie zabijesz, chciałbym ci zaproponować pewien układ.
Słucham.
Walcz razem ze mną przeciwko Malirowi i jego najeźdźcom. Jeśli odniesiemy zwycięstwo, będziesz mieć więcej złota niż jest warte moje życie. Możesz zatrzymać cały łup, jaki zdobędzie.
A potem mam ci pozwolić odejść?
I zapłacić za mnie daninę Nafalemowi. Właśnie to proponuję.
No dobra, będziemy walczyć z najeźdźcami.
Okej, niech ci będzie.
Nie pożałujesz tego, synu. Wiem, gdzie się ukrywa Malir ze swoimi rabusiami. Mają tu jaskinię.
O, czyli dobrze, że go nie zabiliśmy.
Możemy ruszać, jak tylko...
Dawaj, lecimy.
Zaatakujmy.
Naprzód w bój!
Dobra, to chyba jest właśnie to miejsce, gdzie znajduje się chyba ten ognisty puchar, tak? Niby do jakiejś jaskini mamy iść, a... Nie, czyli jednak nie jest to samo, bo tamci koczownicy, którzy posiadają ognisty puchar, oni niby są gdzieś w jaskini, znaczy w jaskini, w ruinach. A ruiny, a jaskinia to dwie różne rzeczy.
Ja już go trochę wyprzedzę. Chyba tam mamy jaskinię. Tak, mamy jaskinię i pewnie tam się kryją koczownicy. Okej, także zapiszmy grę i zobaczymy, co da się zrobić. Jako że gramy po stronie Beliara albo po stronie Adanosa, jeszcze nie zdecydowałem, jaka będzie moja końcówka, to możemy zabić sobie koczowników, a jeżeli gramy natomiast po stronie Innosa, to możemy współpracować z koczownikami. Ale ja współpracować z nimi nie chcę, ja ich po prostu zabiję wszystkich. Razem z moim przyjacielem nowym. Fajne zbroje mają koczownicy, to jest akurat fakt. Wiecie co, lepiej zapiszę grę, bo nie zapisywałem od początku w sumie odcinka i trochę była lipa, gdy musiał rozpoczynać od początku. Okej. Wkurza mnie właśnie to, że czasami potrafimy powalić przeciwnika i to strasznie przeszkadza podczas walki. Dobra. Cyk, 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 cyk. Oho. O tym właśnie mówiłem. Patrzcie, koleś pokonał koczownika. Ale jestem z siebie dumny. Okej, kolejny z głowy. A nie, poczekajcie, mi się jednak popierdzieliło. To chyba... Nie wiem, czy koczownicy są po stronie Innosa? Oni są po stronie dobra, czy... Nie, no chyba nie. Już kurwa sam nie wiem, nie? Naprawdę. Ale udało się. Jednego mamy już za sobą.
Dedykuję to Zemsta!
O, elegancko. Jednego już przywódcę mamy za sobą. No i co? I to chyba wszystko, tak? Czekajcie, aha, jeszcze sobie tego ziomka przeszukamy. Rzemieszek. I gdzie tutaj są niby te skarby? Może w tym kuferku będą ukryte? Tak, mamy puchar. Kielich, kielich. To jest ten kielich, czy nie? Bo już w sumie nie wiem.
Malir został pokonany. Dobra, weź łup i zanieś go Nafalemowi. Wprawdzie nie pozwoli mi wrócić do miasta, ale przynajmniej nie zginę.
Co zamierzasz dalej robić?
Pójdę do Abasa, sprzedawcy wody. Przynajmniej nie umrę tam z pragnienia.
Dobra, masz przynajmniej jakiś plan, kolego. Tylko o jaki łup teraz chodzi? Co ja mam tutaj zabrać? Czy ten kielich, czy coś jeszcze? Bo w sumie już nie wiem, naprawdę. Ale weźmiemy wszystko, co oni tutaj posiadali. Dobra, tu jeszcze mamy miecz asasyna i co jeszcze? Poczekajcie, tutaj... Kurde, myślałem, że tego łupu będzie więcej, a no zawiodłem się, bo szczerze mówiąc niczego ciekawego tutaj nie było. Tym bardziej, że wszystko będę musiał pewnie oddać temu pieprzonemu Nafalamowi, Nafamalowi, czy jak go tam zwą. I teraz pytanie, gdzie się znajdują ci koczownicy, którzy posiadają tą kobitkę?
Gdzieś w ruinach. I to są właśnie ruiny, ale nie w tych akurat. Musimy szukać gdzie indziej. Tutaj są szakale. A z nimi na razie nie chciałbym walczyć, słuchajcie. A może wrócimy się do tego maga, zobaczymy, co nam powie. Bo wiecie, już część questa wykonaliśmy w sumie. Zebraliśmy daninę od dwóch kupców i chyba od tego sprzedawcy wody.
Proszę, to od Tufaila.
Co? Ale to... Trudno mi uwierzyć, że sam zdobył to złoto. Uważaj, podróżniku. Hojność może się okazać wielką wadą. Danina to jednak danina. Przyjmuję złoto.
Mam puchar sprzedawców wody.
A, jest wart mojej wyjątkowej wdzięczności.
Oto danina od...
Poszło bez kłopotów, to dobry kupiec. Sprzedawał niewolników wszystkim przechodzącym tu orkom, a przełęcz to jedyna droga na pustynię.
Oto danina od Bernardo.
Poszło bez kłopotów?
No, niezupełnie.
Dobra, to teraz została jeszcze danina właśnie od tego sprzedawcy wody, ale żeby zdobyć tą daninę, musimy się uporać z tymi właśnie koczownikami, którzy znajdują się w jakiejś jaskini, w jakichś ruinach. I teraz problem polega na tym, że nie wiem, o jakie ruiny chodzi, będę musiał po prostu szukać, bo nie pamiętam, no dawno grałem w tego Gothica i nie pamiętam niestety, o które ruiny tutaj chodzi. Ale to na pewno jest gdzieś niedaleko miasta, więc pójdziemy sobie tutaj i może tutaj znajdziemy tych koczowników, byłoby naprawdę miło, gdybym nie musiał szukać nie wiadomo ile. Ale tutaj wydaje się być czyste, chociaż czekajcie, tu jeszcze mamy sporą część tych ruin. Możliwe, że gdzieś tutaj się chowają, co? Wow. Nie no, wydaje się być czysto tutaj. Nie, nikogo tutaj niestety nie ma. Więc to chyba nie o te ruiny chodzi. No to wygląda. Czy to są te ruiny? Znaczy, czy to są ogólnie ruiny, które mam ten przeszukiwać, czy nie? Bo już w sumie nabrałem wątpliwości, powiem wam szczerze. Ale powiedział mi, że to jest niedaleko stąd, czyli no niedaleko Bragi. No, czyli gdzieś tutaj możliwe, że znajdują się ci koczownicy. O, są! To chyba o tych chodziło, co?
Tylko poczekaj, chłopcze.
Tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak. Nie, ale naprawdę fajne zbroje mają, podobają mi się. I to nawet bardzo.
Ani kroku dalej.
Ups. Dobra, pozwolę sobie zapisać grę, słuchajcie. Dobra.
Dobra, robi się nieciekawie. Chciałbym się wyleczyć, ale powiem wam szczerze, nie chcę mi się tracić żadnych mikstur, żadnych pieczeni. Chciałbym to zrobić bez tego. Ale nie wiem, czy mi się uda. Tak po kolei będziemy ich zarzynać. Najpierw ci, którzy mają najmniej hapsów, czyli ten tutaj złodziejaszek. <gasps> Zatruł mnie! Nie! Kurde bele! Ale grę zapisałem na całe szczęście, widzieliście? A o, dobrze, że tą grę zapisałem, słuchajcie. Dobra, także podejście drugie. Trochę to zjebałem, a teraz koczownicy, złodzieje będą mieli całe życie. Niestety, tak działa ten Gothic 3 po tych patchach, po tych modyfikacjach. Widzicie? Dobra, wiecie co? Najpierw zabiję tego łucznika, bo on mnie w sumie najbardziej denerwuje.
Ani kroku dalej.
Dobra. A może z tymi pozostałymi rozprawię się za pomocą ognistej fali. Słuchajcie, to będzie chyba całkiem dobry pomysł, aby się rozprawić z nimi. Czekajcie, bo oni są dosyć słabi, więc możliwe, że damy sobie radę. O, łapajcie. Jebudu! Ho, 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 ho. A, powinniśmy dać radę. Patrzcie, tu mamy kolejnego przywódcę. Wow! Kurwa, mało brakowało. Prawie bym zginął jeszcze. Ale dobra, mamy przynajmniej ułatwioną sprawę po użyciu właśnie tego czaru. Dam sobie radę za pomocą mojego miecza, albo po prostu rozprawię się z nimi za pomocą kuszy, bo oni tutaj nawet wejść nie mogą. No debile, kompletni. Dobra, tam nie kombinuj, ziomek. Tak, tutaj mamy chyba kolejnego przywódcę. I ogólnie ci przywódcy kryją się gdzieś blisko siebie, oni się znajdują, wiecie? Czyli jak drugiego zabijemy, to pozostanie jeszcze jeden. No, widzicie? O tym mówiłem. Reputacja Braga. Doświadczenia sporo dostaliśmy. Te punkty trzeba będzie jakoś rozdać. Za chwileczkę. Dobra, także zajęliśmy się tymi koczownikami. Co chwilę mi się myli, buntownicy a koczownicy. I to jednak nie było to miejsce, gdzie znajduje się ta tancerka. I teraz musimy zabić chyba tego całego Asaru, tak? Poczekajcie, na kogo dostałem? Ayla, Ayla, Ayla. Polowanie na nagrody Asaru. Tak, został jeszcze Asaru, ale niestety nie wiem, gdzie on jest. Czekajcie, chcę...
W obozie. Czyli oni znajdują się gdzieś niby w obozie. No obóz to nie ruiny. Więc będziemy musieli szukać obozu jakiegoś. O cholera. Tylko gdzie teraz taki obóz znajdę? To jest dobre pytanie, bo szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia. Ale postaramy się poszukać gdzieś tutaj po okolicy. Nie oddalając się zbytnio od tego miejsca. Nie no, tam już mamy... Chociaż możliwe, że to o to chodzi, co? Chociaż nie wiem, już kurwa nabrałem wątpliwości, poważnie. Już się gubię w ogóle w tym Gothicu, kiedy wszedłem do tego Varantu. Nie, no ale to na pewno nie jest tutaj. To są jakieś ruiny, zdecydowanie. Może, zobaczymy. No, można sprawdzić, tak? Nic się nie stanie. No, nie, tutaj mamy tylko szakali. Dobra. I się oddalamy już od miasta. Więc pozostała nam tylko zachodnia część, bo wschodnia część została przeszukana i tam znaleźliśmy jaskinię. Jaskinię, gdzie był jeden z przywódców właśnie. I nie przeszukaliśmy tylko wschodniej części, tak dokładnie. Więc pozostała nam wschodnia część. Już tam widzę jakieś ruiny mamy. Ale nie wiem, czy to tego... Nie, dobra, to nie są jednak ruiny. B, jakąś, nie wiem. Myślałem, że to są jakieś ruiny. Kurczę, teraz nie pamiętam, gdzie można znaleźć tego Asaru. Serio. Będę musiał szukać. Tak się zastanawiam, czy... Poczekajcie, danina od Bragi, danina Braga, danina... Nie, czy ja zabrałem w ogóle pieniądze od tego typa, który handluje wodą? Bo nie przypominam sobie. A od niego też muszę wziąć daninę. I teraz nie wiem, czy od niego zabrałem, czy nie. Chyba nie zabrałem, więc trzeba będzie się do niego udać, aby tą daninę wziąć. Dobra, wiecie co? Jako że nie wiem, bo nie pamiętam, gdzie możemy znaleźć tego typa, tego Asaru. Niestety, a nie chcę tutaj tracić czasu na szukaniu go, więc wrócimy się do Bragi i wykonamy po prostu inne questy, o ile jakieś po prostu będą. Bo tutaj nie mogę niestety nikogo znaleźć. Nikogo, niczego. Pustka totalna. Niestety. Wiecie co, jeszcze raz tak na szybkości się przejdę po tych ruinach, no ale wątpię, że coś znajdę. Czekajcie, tutaj byliśmy, tam jeszcze mamy ruiny i to całkiem spore ruiny. Możliwe, że tutaj się ukrywają, co?